Ała. Hej, to mój nowy pet shop. To znaczy, no jestem teraz ogólnie na wakacjach. To go dostałam przed wakacjami. No. Podróbka, bo nie było oczywiście oryginałów i no ma zeza, mogłam kupić takiego, co bardziej przypominał oryginała. No siemano, cześć. Tutaj mamy basen. Cicho bądź. Ech. A. Ała! Ech. Okej, to tylko odcinek dla informacji, że nie będę nagrywała w wakacje. Naprawdę was za to przepraszam. Po prostu muszę, bo tak muszę. No, a więc tak. Życzymy udanych wakacji. Wszyscy to papa. Mua. Ej! A, wyłącz się. Czy ktoś naprawi tę kamerę? Chodź tu.